Cześć, witajcie, z tej strony VINCI Strange. Dzisiaj jest 3 października, a to jest mój kolejny codzienny psychowlog. Dzisiaj miałem konsultację z psychologiem w szpitalu psychiatrycznym. Zapomniałem, szczerze powiedziawszy, nagrać relacji tuż po, więc nagrywam kilka godzin później, bo powiedzmy, że aktualnie stoję w takim trochę korku. Ale właśnie jak na zło się odblokował teraz, gdy zacząłem nagrywać. W każdym bądź razie oczywiście tam poszedłem, czekam, wyszła jakaś pani, pyta się, czy na konsultację, tak, no i czekam dalej. Tam nie wiem, może 5 minut się spóźnili, ale mnie proszą. Ja wchodzę do gabinetu, a tam kurde, trzy babki siedzą i będą słuchać tego, co ja opowiadam. Byłem przerażony tym, że aż trzy osoby będą mnie słuchać. Gdyby to było w cztery oczy, to czułbym się bardziej komfortowo, ale no trudno. Nie wybierałem tego. No i zadawała mi tam jakieś pytania, takie powiedzmy pierdoły, które się opowiada pierwszy raz na psychoterapii. Tam, jakie mam relacje w domu, jakie mam wykształcenie, tam coś o żonie, żebym opowiedział, tam z dzieciństwa coś źle pamiętam, co chciałbym <laughs> tu w szpitalu osiągnąć, dlaczego tu się znajduję, no i takie tam pierdoły. Cała rozmowa trwała godzinę i po godzinie ja w ogóle <laughs> byłem pewny, że już jestem przyjęty, a ta konsultacja to tylko tako, żeby wiedziały mnie do jakiej grupy, a to się okazało, że one, te babki w ogóle na sam koniec mojej rozmowy musiały zdecydować, czy mnie przyjmują. Także to było troszkę dziwne, no ale od razu się zdecydowały, że mnie przyjmują. No i mam przyjęcie 20 listopada. 20 listopada mam się zgłosić ze skierowaniem i zostaną przeprowadzone mi jakieś badania, nie mam pojęcia jakie. Będę musiał się jeszcze zadzwonić i dopytać, czy mam być w ogóle na czczo. Nie wiem, może będą chcieli pobierać krew, nie mam pojęcia, jakie w ogóle to badania można przeprowadzać, jak ktoś jest chory psychicznie, no ale nie mnie to oceniać.
Co mogę jeszcze powiedzieć? No, mi tam mówiły, że pobyt u nich trwa zwykle do 12 tygodni, że można mieć 8 nieobecności w ciągu tego czasu. Jeżeli się będzie miało więcej, no to się automatycznie wylatuje z listy i już no, tak jakby się nie przynależy. I powiedzmy, miłym dla mnie zaskoczeniem było, że te zajęcia trwają krócej niż myślałem. Jak ostatnio czytałem chyba, wydaje mi się, że na ich stronie internetowej, ale może źle doczytałem, teraz sam nie wiem. I zajęcia trwają 5 dni w tygodniu, no, od poniedziałku do piątku po prostu, dni robocze. I trwają od 8:45 do, uwaga, maksymalnie 14. Ale zwykle jest to do 12. Także dla mnie to jest spore zaskoczenie, bo byłem przekonany, że będę tam co najmniej 8 godzin dziennie, a tu wychodzi, że będę 3 do 5 godzin w tygodniu, także spoko. Co jeszcze chciałbym dodać? Gdybym rozmawiał jeden na jeden z tą kobietą, z którą rozmawiałem głównie, to może odważyłbym się zapytać, dlaczego wczoraj zostałem tak olany. Ale przez to, że one tam trzy siedziały, to nie miałem <laughs> absolutnie odwagi się zapytać o coś takiego. Także 20 listopada, tak, nie mylę się, listopada, przychodzę pierwszego dnia, tam, nie wiem, zbadają mnie, będzie wywiad z lekarzem, psychiatrą i później dostanę tam plan zajęć czy coś i dopiero od następnego dnia będą odbywały się zajęcia. Także tak to wygląda. Szczerze powiedziawszy, jestem spokojny, spokojniejszy niż przed wizytą. W ogóle rano z nerwu dostałem takiej biegunki, że przed wyjściem, przed wyjechaniem wziąłem sobie stoperan, a później tuż przed pobytem w szpitalu musiałem zajechać specjalnie na stację benzynową i się uzewnętrznić, bo bym nie dojechał. Tak się źle czułem. Także niestety tak to się skończyło, no ale powiedzmy, że później się czułem już lepiej. Teraz się już czuję spokojny, zmęczony strasznie, mimo że No powiedzmy niedługo jestem na nogach, ale strasznie zmęczony może tą rozmową, nie wiem. No i chyba to tyle, co chciałbym, <laughs> coś mi spadło. To tyle, co chciałbym powiedzieć w dzisiejszym odcinku. Nie mam pojęcia, co będę robił. Jak zwykle pewnie będę oglądał coś i bawił, znaczy no, coś w tematyce Lego robił, no bo chwilowo jedynie to mam do roboty. Także trzymajcie się i do jutra.